Dzisiaj bierzemy na warsztat dwie świetne hulajnogi. Techlife Q trzy i Techlife Q cztery. Z pozoru wyglądają podobnie, ale uwierz mi, różnice robią robotę, zwłaszcza jeśli zastanawiasz się, która będzie idealna dla Ciebie. Rozstrzygniemy to raz na zawsze. Techlife Q trzy. Uniwersalna hulajnoga dla każdego. Zaczynamy od Techlife Q trzy, hulajnogi, która może stać się Twoim codziennym towarzyszem. Dostępna jest w dwóch wersjach kolorystycznych, zielonej i czarnej, i każda prezentuje się naprawdę świetnie. Dzięki regulowanej kierownicy pasuje zarówno do niższych, jak i wyższych użytkowników. Q trzy ma dziesięciocalowe koła oraz amortyzację typu C, co świetnie tłumi nierówności terenu i zapewnia miękką, stabilną jazdę. To hulajnoga idealna do miasta, ale świetnie sprawdzi się też na spokojniejszych trasach poza asfaltem. Silnik o mocy osiemset watów pozwala rozpędzić się nawet do czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę. Natomiast standardowa bateria szesnaście i pół amperogodzin zapewnia zasięg do pięćdziesięciu kilometrów. Jeśli jednak potrzebujesz więcej, wybierz wersję R S z baterią dwadzieścia osiem amperogodzin, która wydłuża zasięg nawet do siedemdziesięciu kilometrów. O Twoje bezpieczeństwo dbają podwójne tarczowe hamulce, a oświetlenie sprawia, że jesteś widoczny nawet po zmroku. Dodatkowo Q trzy ma długie błotniki, gumowy podest, system N F C i duży centralny wyświetlacz. Hulajnoga jest dobrze zabezpieczona przed błotem, lecz jazda w deszczu nie jest rekomendowana. I jeszcze jedno, pilot do blokady prędkości maksymalnej. Wystarczy jedno kliknięcie, żeby hulajnoga nie przekroczyła dwudziestu kilometrów na godzinę. Idealne rozwiązanie jako kontrola rodzicielska, gdy ze sprzętu korzystają młodsi domownicy. Techlife Q cztery. Podwójna moc, ten sam komfort. Przechodzimy do Techlife Q cztery. Choć z wyglądu bardzo podobno do Q trzy, różni się tym, co najważniejsze. Podwójną mocą. Mamy tu dwa silniki po osiemset watów, osiągające maksymalnie nawet tysiąc trzysta sześćdziesiąt pięć watów. To poziom bliski najmocniejszym legalnym hulajnogom w Polsce. Przy tym pozostaje praktyczna i lekka. Podobnie jak Q trzy, Q cztery ma regulowaną kierownicę i w zestawie dostępny jest pilot do blokady prędkości, więc możesz ograniczyć prędkość maksymalną do dwudziestu kilometrów na godzinę jednym kliknięciem. To idealne rozwiązanie dla rodziców lub początkujących użytkowników. Na kierownicy również znajdziemy duży centralny wyświetlacz z systemem N F C. Jest on czytelny i intuicyjny. Q cztery wyposażona jest również w mechaniczne hamulce tarczowe, które świetnie radzą sobie przy większych prędkościach, oferując skuteczniejsze i bezpieczniejsze hamowanie. Dodatkowo bateria o pojemności dwadzieścia osiem amperogodzin z systemem B M S z balanserem. Co to daje? Umożliwia równomierne rozładowywanie ogniw, co przekłada się na dłuższą żywotność akumulatora. Na jednym ładowaniu przejdziesz nawet do siedemdziesięciu kilometrów.
Dziesięciocalowe koła z systemem Quick Tube, pełne błotniki i wodoodporność I P X sześć sprawiają, że Q cztery to pewniak na każdą pogodę, chociaż nadal nie polecamy jazdy w ulewie. Z kolei nowa, sprężynowa amortyzacja sprawia, że jazda po nierównościach staje się wyjątkowo komfortowa. Q cztery to idealna hulajnoga dla osób, które chcą mocy, trwałości i niezależności, bez rezygnowania z kompaktowych wymiarów. Q trzy czy Q cztery? Która lepsza? Tak naprawdę wybór zależy od tego, czego oczekujesz. Chcesz uniwersalnej, wygodnej hulajnogi do miasta? Wybierz Q trzy. Piękny design, do wyboru czarna lub zielona, blokada prędkości i możliwość jazdy do siedemdziesięciu kilometrów w wersji R S. Szukasz podwójnej mocy i lepszego przyspieszenia bez wchodzenia w dużą wagę i gabaryt? Wtedy Q cztery będzie strzałem w dziesiątkę. Podwójne silniki robią różnicę, a reszta konstrukcji nadal zostaje kompaktowa i wygodna. Daj znać w komentarzu, która hulajnoga bardziej do Ciebie przemawia, Q trzy czy Q cztery. A jeśli chcesz dowiedzieć się, na co zwrócić uwagę podczas kupowania hulajnogi elektrycznej, kliknij tutaj.